Sprawiedliwe społeczeństwo. Wikingowie, znani z okrucieństwa i bezwzględności na polach bitew, także wykazywali się niezwykłą zdolnością do ustanawiania sprawiedliwych zasad wewnętrznych, jak i zewnętrznych dla swojego społeczeństwa. Centralną instytucją wikingowskiego prawa był system znany jako Ting. Ting był zjazdem mieszkańców danej wspólnoty, gdzie podejmowane były decyzje dotyczące zarządzania i wymiaru sprawiedliwości. To właśnie tam podejmowano decyzje dotyczące sporów sądowych, karano przestępców i ustalano zasady życia społecznego. Każdy miał prawo do uczestnictwa w Ting, a decyzje podejmowane były na zasadzie głosowania lub konsensusu. Co ważne, wikingowskie prawo stawiało na równi wszystkich przed prawem bez względu na status społeczny czy bogactwo. Każdy miał prawo do obrony przed sądem i oczekiwania na sprawiedliwe rozstrzygnięcie. Sprawiedliwe społeczeństwo. Wikingowie, znani z okrucieństwa i bezwzględności na polach bitew,